<laughs> Czemu ty takie miny? Czemu takie miny robisz? Dobrze, to jest mało ludzi. Innych miast nie znam. Cześć, witajcie, z tej strony Krzysiek, blog galaktyczny kropka p l. Jesteśmy właśnie po konferencji Samsunga na targach I F A w Berlinie i w ręce trzymam Galaxy Note pięć. To urządzenie jest już nam doskonale znane, ponieważ jego premiera była już kilka tygodni temu, ale krótka prezentacja też jak najbardziej jest mile widziana. Mamy urządzenie, które bardzo przypomina swoim wyglądem, swoim designem Samsunga Galaxy S sześć czy S sześć Edge. Wygląda tak jakby no, spłaszczona wersja, trochę powiększona wersja właśnie Galaxy S sześć. Ze względu na to, że z przodu, jak i z tyłu mamy szkło Gorilla Glass cztery. Dodatkowo z tyłu jest ono na krawędziach delikatnie zaokrąglone, co też ma poprawić chwyt tego urządzenia. Jeśli już jesteśmy z tyłu, to warto zwrócić uwagę na aparat. Aparat ma szesnaście megapikseli i widać, że ta, ten obiektyw nie wystaje tak bardzo jak w Galaxy S sześć. Z tyłu mamy oczywiście jeszcze diodę doświetlającą i pulsometr. No jak widzicie, to urządzenie dosyć skutecznie zbiera odciski palców, co akurat mnie nie za bardzo się podoba. Zwróćmy sobie jeszcze uwagę na przód. Z przodu mamy ekran o rozdzielczości Q H D i przekątnej, przekątnej pięć i siedem cala, ale warto tutaj zwrócić uwagę na to, że bardzo ma smukłe ramki wokół ekranu. Chyba to jest, ten współczynnik jest najlepszy z całej serii Galaxy Note. Nad ekranem mamy przednią pięciomegapikselową kamerkę, obok oczywiście głośnik i zestaw czujników, a pod spodem mamy trochę szerszy, trochę taki wydłużony przycisk Home, gdzie został ukryty skaner linii papilarnych. Zwróćmy sobie uwagę jeszcze na, na ramki tego urządzenia. Ramka, jak wspomniałem, jest w pełni aluminiowa. Po tej stronie mamy dwa przyciski do głośności, po tej stronie mamy włącznik. U góry umieszczono tackę na kartę nano SIM, i która nie posiada tutaj też wejścia na kartę pamięci, więc mamy tylko te podstawowe trzydzieści dwa gigabajty w urządzeniu. Zwróćmy sobie jeszcze szybko uwagę na rysik. Rysik też został delikatnie przeprojektowany, jak zresztą widzicie, Samsung zabezpieczył się w pewien sposób, żeby tego rysika nie włożyć w drugą stronę. Także wielki plus, jak najbardziej. Jeśli chodzi o samo oprogramowanie, tutaj mamy Androida wersji pięć jeden i z podobną nakładką, jaką znamy z Galaxy S sześć. E, zwróćmy sobie uwagę na to, jak rysik działa. Po wyjęciu pojawia nam się Air Command, mamy dodatkowe opcje w formie takiego tutaj półokręgu, mamy Action Memo, mamy Smart Select, mamy Screen Write, S-Note i dodatkowy skrót możemy sobie dodać. To samo nam się pojawia, jeżeli przyciśniemy przycisk na rysik, pojawia nam się to, sama, to samo polecenie wskazywane.
W środku znajdziemy ośmiordzeniowy procesor Exynos i cztery gigabajty pamięci RAM, więc całkiem dobry duet, by to urządzenie działało wydajnie i płynnie. Na pewno zastanawiacie się, jak będzie z dostępnością, bo wiemy, że to urządzenie będzie miało tą dostępność bardzo ograniczoną i w Polsce, z tego co się tutaj też dowiedziałem, co usłyszałem w Europie, to urządzenie póki co nie ma planów, żeby się pojawiło. Także tak wygląda Galaxy Note pięć akurat w kolorze złotym. Krótka prezentacja. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zostawcie je poniżej. To tyle z targów I F A, z konferencji Samsunga. Cześć!